Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją siodlarnię dla koni Schleich, którą zrobiłam przed chwilą. No, powiedzmy, nie jest najpiękniejsza, ale jest okej. Przynajmniej jest gdzie powiesić. Zacznijmy od frontu. To jest napis siodlarnia, taki malutki w porównaniu do całej siodlarni. I tutaj są takie drzwi. O, i się Tomasz wywrócił. No dobrze. I w środku tutaj po lewej stronie drzwi są czapraki. Znaczy derki i czapraki. Tam jest niedużo czapraków. Tutaj są skrzynki. Tutaj jest zestaw do woltyżerki. Bo bez bata. Nie wiem, gdzie jest bat, nie pamiętam. Tutaj są takie o na ogłowia. Morsa, Śnieżki, Urabel, Iwet, Kropki i Lupusa. A w ogóle zestaw ujeżdżeniowy jest Urabel. I tutaj Morsa wiszą ogłowie, które pokazywałam w poprzednim filmiku. Te takie o. U Urabel, znaczy u Śnieżki wisi ogłowie właśnie z pomysłu internetowego, a u Urabel wisi ogłowie od zestawu do woltyżerki. Tutaj jest miejsce na siodła, tylko ja jeszcze siodeł nie mam. Znaczy na siodła i na tak jak na przykład Fuchs i Baśka to są konie pociągowe, znaczy Fuchs ogólnie. I Fuchs będzie miał takie no chomontu do ciągnięcia. O. No i właściwie dzisiaj tyle chciałam Wam pokazać. No, może zamieszczę jakiś jeszcze film. Właściwie no tyle. A, i jeszcze tak, siodlarnia jest zrobiona tak, że tutaj wystają takie oto szpilki, więc jest bardzo niebezpieczna. Jest trochę obklejona taśmą, ponieważ to było pudełko, które się rozwalało. I no nie jest najlepsze, ale ważne, że jest. To pa pa!